Witam wszystkich, Marcin Różalski z tej strony. Chciałem wszystkich bardzo serdecznie zaprosić od najbliższego poniedziałku na godzinę 18 do Warszawskiego Centrum Atletyki. Będzie tam debiut mój jako trenera. Dzięki uprzejmości właścicieli Warszawskiego Centrum Atletyki zostałem tam zatrudniony jako trener. Mam nadzieję, że wszyscy na tym skorzystamy. Ja skorzystam jako trener, rozwijając swoje umiejętności trenerskie. Wy skorzystacie na tym jako chcący nauczyć się czegoś w dziedzinie sztuk walki, w dziedzinie boksu tajskiego, bo głównie na tym będę się skupiał. Wszystkich serdecznie zapraszam. Kto wcześniej ze mną już trenował, wie, że treningi ze mną są ciężkie, ale na pewno przynoszą dobre wyniki. Nie musi każdy trenować jak zawodowcy, tak? Każdy trenuje na swoje jakieś tam możliwości, ale trzeba zostawić serce u mnie, trzeba zostawić naprawdę kupę potu i na pewno będą z tego wyniki. Także jeszcze raz wszystkich serdecznie zapraszam i widzimy się w poniedziałek o godzinie 18 w Warszawskim Centrum Atletyki. Pozdrawiam, Marcin Różalski.